Witam Państwa w kolejnym odcinku. Kolejny odcinek z reklamacją. Tutaj już jest sprzęt zrobiony, ale jak zawsze mówię, żadnych e, sytuacji, incydentów nie ukrywam. O reklamacjach też Państwa informuję. No to powiem Państwu, co się stało. Końcówka dotarła do właściciela, pograła godzinę, nastąpiło wyłączenie. Po odczekaniu tam kilku minut, ponowne załączenie, działa. No więc telefon do mnie, proszę z powrotem wysłać. Sprzęt grał dwa tygodnie. Dwa tygodnie praktycznie po kilka godzin dziennie ta końcówka była włączona. E, monitorowanie końcówek nic nie dało, żadnych napięć stałych. Wszystko w porządku. Dzisiaj mamy sobotę. Ja tą końcówkę w poniedziałek po dwóch tygodniach już miałem wysyłać. Przeniosłem z jednego biurka na drugie. Pach, końcówka się wyłączyła. Eee... Szybkie sprawdzenie napięć. Napięcia stałego na końcówkach nie ma. Podłączenie przewodu głośnikowego przed przekaźnik. Sygnał, e, sygnał mamy. Muszę Państwa przeprosić, bo telefon dzwoni. Dobra, już jestem. E, napięcia stałego na końcówkach nie było. Podłączyłem przewody głośnikowe przed przekaźnik. Sygnał jest z obu końcówek, tak więc końcówki działają prawidłowo. No to szukamy e, napięć w obrębie protektora. Pewnym utrudnieniem jest tutaj fakt, że do M siedemdziesiąt trzy nie ma, nie ma jakby schematu. Końcówki są identyczne z Pionierem S A dziewięć pięćset, ale układ protektora nieco się różni. W szczególności rozpiska pinów. Tak więc na podstawie schematu z S A pięćset musiałem sobie pomierzyć te napięcia w tym protektorze. No i doszedłem tutaj do diody. To jest dioda jeden S dwadzieścia cztery siedemdziesiąt trzy chyba. Za tą diodą nie miałem napięcia. No to biorę lutownicę, odlutowuję, znaczy dotknąłem wyprowadzenia jednej nóżki i dioda z takiej postaci złączonej zrobiła pyk, połówki się rozdzieliły. I teraz mam pewnego rodzaju zagwozdkę, czy to uszkodzenie nastąpiło w transporcie, czy po prostu taka dioda pękła ze starości. W momencie, gdy ten sprzęt był serwisowany, musiało być wszystko e, sprawne w całości, ponieważ tak samo przy przelutowaniu płytek dotykamy jednego punktu, za chwilę drugiego, więc ta połówka by odpadła lub nawet wypadła z płytki, a mimo to takie coś się nie stało. <clears throat> Więc albo po prostu nieszczęśliwy wypadek, że pękła w transporcie, albo może jest z nim jakiś problem, nie wiem. W każdym razie dioda wymieniona, końcówka, końcówka, końcówka gra.
E, tak więc e, dobrze, że w ostatnim dniu testów usterka się objawiła. No bo jakbym sprzęt z powrotem odesłał do klienta, a u klienta po kilku minutach, czy nawet od samego początku urządzenie by nie, nie działało, to jest, e, to są nerwy dla klienta, stres dla mnie i być może w przyszłości zszargana opinia. Tak więc dobrze, że się udało usterkę namierzyć, dobrze, że ona się pojawiła, bo najgorsze są usterki, które, które się nie objawiają, czyli sprzęt przychodzi do serwisu, a usterki nie ma. Dobra, to by było tyle. I korzystając z okazji w tym krótkim filmie, zabrzmię jak typowy youtuber. Subskrybujcie kanał, komentujcie, lajkujcie, zapraszajcie znajomych do polubienia kanału. Na dziesięć tysięcy subskrypcji zrobimy filmik o takich rarytasach, których w Polsce nie ma. Myślę, że i w Europie może kilka takich zestawów jest. Mamy tutaj Pioniera Exclusive C siedem do remontu i mamy dwie końcówki Sony T A N R jeden. Kiedyś moje marzenie. Finansowo niestety nadal nie mógłbym sobie pozwolić na zakup takich, takich sprzętów, ale fajnie, że chociaż będę miał możliwość serwisu takich końcówek i chociaż w ten sposób się z nimi zapoznać. Tak więc to by było tyle. W międzyczasie skończony kolejny Sansui. To była sztuka numer trzysta osiem i kolejne nadal są w drodze. Ostatnio już myślałem, że wszystkie, że wszystkie te końcówki zostały przeze mnie zrobione, znaczy końcówki, te integry zostały przeze mnie zrobione, ale one cały czas spływają. Tak więc nie przedłużając, dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnych filmach.